Witam wszystkich. Co dzisiaj mamy? Wtorek. Tej daty nie wymienię, bo jakiś przesądny jestem. Eee, co? Dwa dni po locie. Mm, z lotu nie było relacji, ponieważ niestety nie było mnie w domu. Ale o tym locie, który odbył się w niedzielę, to porozmawiamy sobie, jak przyjadę do domu. Jestem na treningu. dwadzieścia osiem gołębi jest. Więc dwa gołębie doszły mi z tego treningu, co mi dziewięć zginęło. To było ile tam? Tydzień temu? Więcej? One jeszcze nie są zatipesowane, więc one też idą. One doszły mi w niedzielę i w poniedziałek. Jeden gołąb, który mi z lotu doszedł w poniedziałek, czyli wczoraj, też, też idzie na trening. Wszystko, co było w gołębniku. dwadzieścia osiem sztuk. Mm, te gołębie, co podochodziły, wcale źle nie wyglądają, więc tutaj nie ma już zabawy żadnej. dwadzieścia pięć poszło na lot, dwadzieścia cztery są w domu, więc strata jest jednego gołębia na tym locie. No cóż, zawsze jakieś tam straty muszą być, nie? Mówię odnośnie szczegółów tego lotu, który się odbył dwa dni temu, to porozmawiamy, jak przyjadę do domciu, pokażę listy, jak wyszło. Mnie na locie niestety nie było. Także tylko listy będą pokazane i jak to wyglądało. A my co? osiemnasta trzydzieści cztery. Zoomuj się tutaj. O. Także można już dwie minutki odstałem, to praktycznie mogę już gołębie puszczać. Troszeczkę się martwię, bo jest bardzo mocny wiatr. Ja do samochodu się schowałem, żeby ten wiatr nie zakłócał, nie zagłuszał głosu mojego. Stanica harcerska, wiadomo, Fenton. Nie wjeżdżam dalej, bo moi chłopcy są na obozie teraz i na pewno by zaraz mnie tutaj atakowali, więc przed bramą tylko stanąłem i wypuszczę gołąbki i wracam z powrotem. No co? Nie ma co się czaić. Pierwsza partia i druga partia. Wieje trochę, ale spróbuję, spróbuję zobaczyć, jak one pójdą. Oczywiście jak to w takich sytuacjach zawsze się chowają za drzewami. Ta, nie widzę jeszcze ani piórka. O, są tutaj gołębie. One z tego miejsca już kilka razy były, to jest trzydzieści, jakieś pięć kilometrów, już nie pamiętam dokładnie, ale zdaje się.
trzydzieści pięć kilometrów, więc no tylko tyle, że bardzo mocno wieje i będą musiały naprawdę popracować. To jest boczny wiatr, wiatr zachodni, więc nie jest tam jakiś, żeby tam bardzo im utrudniał w dziób, ale mimo wszystko wierzę w to, że nawet przez te trzydzieści pięć kilometrów to będzie zepcha je troszeczkę. Dobra, osiemnasta trzydzieści sześć, jedziemy, jadę do domu, zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. No jestem w domu, dziewiętnasta jedenaście, ale o proszę. I tu się obawiam, że tak samo mogło być na locie. O, chodzą sobie. Pewnie część już weszła. Zaraz zobaczymy. Tak, no część już siedzi tutaj. Chodź, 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 chodź. To się obawiam, że na locie było to samo. Te gołębie nie chciały wchodzić same z siebie. Niezachęcane do, do wołania. dwadzieścia trzy gołębie odbite. No to tak jakby albo któreś się nie odbiły, yy, albo yy, jeszcze wszystkich nie ma. No raczej mi się wydaje, że skoro jest tyle, to raczej stadem przyleciały. Dobra, okularów nie mam, muszę okulary założyć, zobaczę, jak one tutaj przychodziły. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Dobra, zwołam te gołębie i zaraz się, zaraz zacznę mówić co i jak. W każdym bądź razie, no idź, idź, o widać nawet, nawet nie był przy dziurze, bo dopiero się odbił. Aha, czyli te trzy to by było yy, dwadzieścia cztery, pięć, sześć, dwadzieścia sześć i dwadzieścia sześć zaobrączkowanych, jest dobrze. Dwa gołębie nie mają obrączek, okej. To wszystko gra, jeżeli chodzi o odbicie się. Chodź, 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 chodź. No ale właśnie takie cyrki, jak one mi zrobiły w niedzielę, no to, no to niestety może to spowodowało to, co spowodowało, o czym zaraz będę mówił. Chodź, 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 chodź. Witam koledzy. Tak króciutko spróbuję y, powiedzieć co i jak z tym, z tym ostatnim tygodniem, który się, który był. Tak jak wiecie, nie mogłem być na locie, więc nie ma relacji. Nawet nie było nikogo, żeby zobaczył, jak te gołębie przyszły, czy wchodziły, czy nie wchodziły od razu i tak dalej, więc było jak było. No ale muszę wam powiedzieć yy, szczegóły odnośnie tego przylotu. Nie mogę powiedzieć absolutnie, że jestem niezadowolony, wręcz, wręcz odwrotnie. Jako że mnie nie było, to i tak dobrze wyszło to wszystko.
Zaraz pokażę te listy z zeszłego tygodnia. Dzisiaj zakoszowałem, dzisiaj jest piątek ogólnie. Zakoszowałem dwadzieścia osiem gołębi. Poszło na ten lot. Jutro znowu mnie nie będzie, więc niestety relacja odwołana. Nie ma też nikogo w domu. Jeszcze gdyby chłopcy byli, to yy, oni by spróbowali coś nagrać, ale moi chłopcy są na obozie. Zresztą na koniec zobaczycie, co się na obozie wydarzyło. A ja teraz przejdę do pokazania list, jak to wyglądało i myślę, że od przyszłego tygodnia już wszystko wróci do normy. Jeszcze zdaje się dwa tygodnie później albo trzy tygodnie później mam szkolenie jeszcze jedno, ale następne dwa tygodnie na pewno będę w domu i będzie jakaś relacja z lotu. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego oglądania. Ok, tak na szybciutko. To jest lista skoszowania gołębi. dwadzieścia pięć. Mój nominowany niestety nie trafiłem. A zaraz zobaczę, który on był. To była sto siódemka. sto siódemka przyleciał. No niestety, to jest mój nominowany gołąb. Polski. O, tutaj, gdzie ja pokazuję. No ale yy, dwadzieścia gołębi jest odbitych. Z dwudziestu pięciu jednego brakuje do dzisiaj. Więc yy, straty jakieś tam straszne nie są. A siadały tak jak widzicie. ósma siedemnaście, później duża przerwa. I tutaj podejrzewam, że, że gołębie, yy, tak tylko podejrzewam, że były, tylko po prostu nie wchodziły od razu. Bo troszeczkę za duża ta przerwa jest. dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden. No tak ogólnie powiem Wam, nie jest źle. Jak na, na pierwszy lot e, gołębi, na, na to, że nikogo nie było, żeby je tam zawołać. I tak jak widzicie, praktycznie ósma siedemnaście, dziewiąta, czyli w ciągu tej y, godziny było dwanaście gołębi. Y, no i później nie, nie ma tragedii. Naprawdę nie ma tragedii i tutaj, jako że to jest pierwszy lot, był pierwszy lot, nie mogę absolutnie narzekać. Jeżeli chodzi o końcową listę, to wyszło to tak, że ja mam piątego gołębia i dwudziestego, mój gołąb jest dwudziesty dziewiąty w federacji. Ten, ten piąty. Pierwszy gołąb z naszego klubu jest drugi w federacji. Także można powiedzieć, że to taka szpica. No. dwudziesty dziewiąty gołąb to, to nie jest tak źle. Nie pamiętam, ile gołębi poszło. Około chyba siedemset. To jeszcze raz y, zrobię Wam screena z federacyjnej listy. Także jak na pierwszy lot wcale nie jest źle. Zobaczymy, jak będzie jutro, aczkolwiek jutro, tak jak już powtarzałem się wielokrotnie, nie będzie mnie, więc relacja będzie znowu bardzo króciutka, tylko z pokazaną listą.
Także za dwa tygodnie wraca do normy, wszystko już zacznę normalnie nagrywać. Chyba że za tydzień. Nie, no też chłopców nie będzie. No dobra, nie, nie przeskoczę tego. Spotkamy się następnym razem. Pozdrawiam.
Kolano. Pasuję Ciebie na harcerza Związku Harcerstwa Polskiego. Służ wiernie Bogu, Polsce i bliźnim.